Cześć, witam w drugim odcinku mojego podcastu. Dziś opowiem o zaginionej od ponad 30 lat Tiffany Louise Sessions. Tiffany urodziła się 29 października 1968 roku. Jej rodzicami są Patrick oraz Hilary Sessions, ma również przyrodniego brata Jasona. Rodzice Tiffany rozwiedli się, gdy miała zaledwie 8 miesięcy i przez większość swojego dzieciństwa podróżowała po kraju ze swoją mamą, która pracowała w Siłach Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Hilary Sessions ponownie wyszła za mąż za Douglasa Browna, ale zachowała nazwisko po pierwszym mężu. W 1989 roku Tiffany studiowała finanse na Uniwersytecie Floryda, które traktowała bardzo poważnie. Na przykład zdecydowała, że nie będzie ubiegać się o członkostwo w żadnym bractwie, ponieważ bała się, że rozproszy ją to i odwróci uwagę od nauki. Z tego też powodu postanowiła nie mieszkać w akademiku na kampusie uniwersyteckim i przeprowadziła się razem ze swoją 23-letnią przyjaciółką Kathleen Hsu do mieszkania poza kampusem w Gainesville. Marzeniem Tiffany było uzyskać licencję pośrednika w obrocie nieruchomościami w branży, w której ogromne sukcesy odnosił jej ojciec, i rozpoczęcie własnej działalności. Przyjaciele opisywali ją jako piękną, mądrą i, jak można zaobserwować na dostępnych w internecie zdjęciach, zawsze uśmiechniętą dziewczynę, jednocześnie o mocnym charakterze, która nie bała się wyrażać swoich opinii. Bardzo lubiła sport. Między innymi uwielbiała jazdę konną, a swojego pierwszego kucyka dostała już w 1975 roku. Uwielbiała także jazdę na nartach, miała nawet zaplanowany rodzinny wyjazd na narty w najbliższym czasie. Przez dokuczające jej bóle piszczeli podczas biegania czy joggingu musiała natomiast zrezygnować z tej formy aktywności i od około 2 lat zaczęła uprawiać mniej obciążający tak zwany power walking, czyli po prostu intensywną wersję chodzenia, gdzie trzeba maszerować ze stałą prędkością. Podczas godziny tak intensywnego wysiłku można spalić nawet około 500 do 600 kalorii, a Tiffany od czasu powrotu z przerwy świątecznej zależało na pozbyciu się zbędnych, w jej opinii, kilogramów. Zazwyczaj spacerowała ona ze swoją współlokatorką, ale przez to, że zwiększyła częstotliwość swojego treningu praktycznie do codziennych, zdarzało jej się również wychodzić samej. Chciała zrzucić około 14 funtów, czyli to jest około 6 kg. Dlatego też, kiedy 9 lutego 1989 roku około godziny 16:30 poinformowała swoją współlokatorkę, że wychodzi właśnie na power walk, nie było w tym nic dziwnego. Powiedziała też, że zdecydowała się przejść krótszą trasę, więc powinna wrócić za około godzinę.
Trasa spacerowa prowadziła leśną drogą, która wiodła wśród skupisk budynków mieszkalnych, zamieszkiwanych w większości przez studentów Uniwersytetu Floryda z racji bliskości do kampusu. Trasa ta była uważana za powszechnie bezpieczną. Chociaż droga była ciemna, to zazwyczaj było tam mnóstwo samochodów oraz innych biegaczy. Dziewczyna zostawiła w mieszkaniu wszystkie zbędne jej przy chodzeniu rzeczy, takie jak portfel, biżuteria, dowód osobisty, czy nawet klucze do mieszkania, ponieważ wiedziała, że jak wróci po treningu, to jej współlokatorka będzie na miejscu i otworzy jej drzwi. Jednocześnie wiedziała jednak też, że musi się wyrobić w określonym czasie, ponieważ później Hsu, która studiowała farmakologię, wychodziła na swoje zajęcia. Tiffany założyła tylko białą bluzę w szare paski z napisem Aspen, która była pamiątką z rodzinnych wakacji na nartach, czerwone, rozgrzewające spodnie dresowe oraz trampki. Miała na sobie również dość drogi, dwukolorowy damski zegarek Rolex ze srebra i złota z zabarwioną na niebieską tarczą, który był prezentem od ojca i którego praktycznie nie zdejmowała. Dodatkowo także zabrała ze sobą czarnego Walkmana Sony, żeby móc słuchać muzyki podczas spacerowania. Kiedy nie wracała przez kilka godzin, jej współlokatorka zaczęła się denerwować, ponieważ Tiffany nie należała do osób, które się spóźniają, a nawet jeżeli miałaby się spóźnić 5 minut, to uprzedziłaby o tym, znajdując telefon, z którego mogłaby zadzwonić. Taki po prostu miała charakter. Kathleen, nie wiedząc co zrobić w takiej sytuacji, postanowiła najpierw poszukać koleżanki, jadąc w miejsce, gdzie przebiegała trasa jej marszu, a gdy to nie przyniosło skutków, zdecydowała się zadzwonić do mamy dziewczyny, która natychmiast zgłosiła zaginięcie córki na policję. Rozpoczęły się wtedy zakrojone na bardzo szeroką skalę poszukiwania, określone później przez agenta FBI jako największe w historii Florydy. Zaangażowani w nie byli nie tylko policjanci, ale także dziesiątki przyjaciół i krewnych Tiffany. Rodzice dziewczyny przyjechali w piątek z samego rana, a Patrick, który był dyrektorem wykonawczym firmy West Arvida, giganta na rynku nieruchomości, od początku starał się zaangażować swoich wysoko postawionych przyjaciół w tę sprawę. Rozdano wtedy około 3000 ulotek ze zdjęciem dziewczyny i informacją o jej zaginięciu, również na trasie, którą biegła w czwartkowy wieczór. Ojciec Tiffany wynajął nawet helikopter od lokalnego szpitala, aby przeskanować obszar około 300 hektarów w pobliżu mieszkania dziewczyny, Casablanca East Apartments. Gdy musiał go oddać, od razu zorganizował kolejny. Natomiast zastępca szeryfa wraz z podwładnymi przeczesywali okoliczny las wraz z 3 owczarkami niemieckimi i ogarem. Patrick wykorzystał wszystkie swoje kontakty, aby jak najbardziej rozpowszechnić informacje o zaginięciu córki. Jego wysoko postawieni znajomi obdzwonili wszystkie stacje telewizyjne i gazety w stanie Floryda z prośbą, by pojawiła się w nich informacja o zaginięciu dziewczyny. W sobotę, po 3 dniach od zaginięcia, Departament Szeryfa Hrabstwa zdecydował o zawieszeniu poszukiwań, ponieważ nie znaleziono żadnego śladu Tiffany w pobliżu drogi, którą najprawdopodobniej poszła w czwartek po południu.
I to jest właśnie jedna z najdziwniejszych rzeczy związana z tą sprawą. Po Tiffany nie było dosłownie żadnego, nawet najmniejszego śladu, jakby rozpłynęła się w powietrzu. Jedyne, co było pewne, to to, że wyszła na spacer, ale nie odnaleziono żadnych bezpośrednich śladów przestępstwa. Policja postanowiła przeprowadzić wywiady ze wszystkimi osobami, które Tiffany znała. W sprawie pojawił się jeden świadek, który twierdził, że widział dziewczynę podobną do Tiffany, która stała obok czerwonego samochodu w pobliżu mieszkania i rozmawiała z kierowcą. Na niedzielę zaplanowano też przesłuchanie nowego chłopaka Tiffany, który mieszkał w Miami i w tym czasie został aresztowany za posiadanie narkotyków i przebywał w areszcie. Był to dość krótki związek, rodzice zeznali, że zdążyli poznać chłopaka, ale niewiele o nim wiedzieli i że raczej spodziewali się, że ten związek nie potrwa długo z powodu odległości. Policja przyznała jednak, że chłopak nie jest brany pod uwagę jako podejrzany w sprawie. Oczywiście to, że policja przerwała poszukiwania, nie oznaczało, że również rodzina tak postąpiła. Najbliżsi oraz znajomi dziewczyny cały czas kontynuowali poszukiwania, nie tracąc nadziei, że w końcu trafią na jakikolwiek ślad. Rodzice Tiffany zdecydowali się zatrudnić Wayne'a Blacka, byłego detektywa z biura prokuratora, który specjalizował się w sprawach dotyczących osób zaginionych oraz porwań. Członkowie rodziny zgodnie twierdzili, że nie wiedzą nic o osobistych problemach, które mogłyby ewentualnie spowodować zaginięcie Tiffany. Patrick i Hilary po kilku dniach postanowili wrócić do swoich domów, by tam czekać na ewentualne wieści lub kontakt od dziewczyny, ponieważ jedną z hipotez branych pod uwagę było porwanie dziewczyny dla okupu, więc policja zasugerowała, że powinni czekać na ewentualny telefon od porywacza. Ten jednak nigdy się nie pojawił. Na początku brak śladów traktowano jednocześnie jako dobry i zły znak. Dobry, ponieważ brak ciała oraz śladów ataku na dziewczynę mógł sugerować, że Tiffany żyje. Natomiast zły, ponieważ policja nie miała najmniejszego punktu zaczepienia i przez to ich praca była dość chaotyczna. Patrick był tak zdesperowany, by znaleźć jakiekolwiek ślady w sprawie zaginięcia córki, że postanowił nawet skontaktować się z jasnowidzem. Zdecydował, że zrobi wszystko, co w jego mocy, aby odnaleźć dziewczynę. Przyznał, że często myślał o rodzicach zaginionych osób, które nie miały takich wpływów jak on i nie mogły pozwolić sobie na tak zakrojoną akcję poszukiwawczą i musieli liczyć tylko na policję. Zaangażowanie Patricka i jego znajomych przyciągnęło uwagę praktycznie każdej organizacji prasowej w południowej Florydzie oraz telewizji CBS, NBC i CNN. Krajowa uwaga wywołała pytania, czy sprawa Tiffany byłaby tak nagłośniona, gdyby młoda kobieta nie była członkiem tak wpływowej rodziny.
Żeby nagłośnić sprawę, Patrick zaangażował nawet pomocnika rozgrywającego z Miami Dolphins, Dana Marino, i przyszłego gubernatora Jeba Busha, aby uzyskać rozgłos w tej sprawie. Zaproponował też 75 tysięcy dolarów nagrody za pomoc w odnalezieniu dziewczyny, ponieważ uznał, że musi gdzieś być osoba, która wie, co stało się z jego córką i miał nadzieję, że może pieniądze pomogą tej osobie w podjęciu decyzji i zgłoszeniu się na policję. Z czasem ojciec Tiffany podniósł nagrodę aż do 250 tysięcy dolarów. Pierwszym podejrzanym w sprawie został Michael Christopher Knickerbocker, seryjny morderca, który odsiadywał dożywotnią karę więzienia, między innymi za morderstwo 12-letniej dziewczynki w marcu 1989 roku, czyli zaledwie miesiąc po zaginięciu Tiffany. Mężczyzna stał się podejrzanym po tym, jak policja otrzymała anonimowy list od jego współwięźnia, w którym napisano, że przyznał się on do zamordowania Tiffany. Podczas przesłuchania okazało się jednak, że sam wysłał ten list jako chory żart. Policja dokładnie go sprawdziła, ale nie odnalazła żadnych śladów, które mogłyby go rzeczywiście łączyć w jakiś sposób z zaginięciem dziewczyny. Około roku po zaginięciu Florydą wstrząsnęła seria morderstw popełniona w pobliżu uniwersytetu. W sierpniu, w odstępstwie zaledwie kilku dni zamordowano wtedy 5 studentów. Zaczęto więc łączyć tajemnicze zaginięcie Tiffany z tą sprawą, przyjmując, że najprawdopodobniej dziewczyna zginęła z rąk tego samego szaleńca, a ciało zostanie niedługo odnalezione. Dopiero na początku 1991 roku policjantom udało się za pomocą badań DNA powiązać morderstwa z Florydy z Danem Rowlingiem, który w tym czasie odsiadywał wyrok za obrabowanie sklepu spożywczego. Mężczyzna przyznał się do dokonania zabójstw z 1991 roku, jednak zaprzeczył, że miał cokolwiek wspólnego z zaginięciem Tiffany. Policji udało się później ustalić, że w dniu zaginięcia nie przebywał na terenie miasta, został więc wykluczony jako podejrzany w tej konkretnej sprawie. W 2012 roku, po prawie 25 latach, ze sprawą powiązano kolejnego mordercę. I w tym wypadku istnieje naprawdę duże prawdopodobieństwo, że rzeczywiście policji udało się znaleźć osobę odpowiedzialną za zaginięcie Tiffany. Tego roku do bazy danych wprowadzono DNA Paula Rowlesa. Mężczyzna odsiadywał od 1994 roku wyrok 19 lat pozbawienia wolności za porwanie i napaść seksualną na 15-latkę z miasta Clearwater na Florydzie. Nieoczekiwanie dla wszystkich, jego DNA zostało powiązane ze sprawą nigdy nierozwiązanego zabójstwa studentki Elizabeth Foster z 1992 roku. Ciało kobiety zostało odnalezione 3 lata po zaginięciu Tiffany w okolicach, gdzie dziewczyna udała się na swój popołudniowy spacer.
Zabójstwo Elizabeth nie było pierwszym morderstwem, jakiego dokonał Paul. 20 lat wcześniej, w 1972 roku, został skazany na dożywocie za zabicie swojej sąsiadki Lindy Fiddy, ale został warunkowo zwolniony w 1985 roku, zaledwie po 13 latach w więzieniu. W 2013 roku policja zdecydowała się przesłuchać go w sprawie Tiffany. Był on jednak wtedy już bardzo chory i zmarł 2 tygodnie później na raka, nie udzielając żadnych informacji. Policja była jednak tym razem bardzo zdeterminowana, by doprowadzić sprawę do końca i zdecydowali się przeszukać jego osobiste rzeczy. Odnaleziono wtedy notes z adresami, który stał się kluczowym dowodem. Śledczy prowadzący sprawę byli w szoku, ponieważ Paul zapisał nazwiska swoich ofiar i choć nie wspomniał imienia Tiffany, miał zapisaną datę jej zaginięcia, a obok zapisany numer 2, co według nich jest uznawane za potwierdzenie, że była ona jego drugą ofiarą. Ustalono, że Paul w lutym 1989 roku pracował w Gainesville jako dostawca pizzy, a w dniu zaginięcia Tiffany nie pojawił się w pracy. Mężczyzna dostarczał także rusztowania do projektu budowlanego, który powstawał wzdłuż ścieżki biegania Tiffany. Jeździł też w tym czasie czerwonym samochodem, co by się zgadzało z zeznaniami świadka. W 2014 roku władze postanowiły przeszukać lokalizację, w pobliżu której znaleziono szczątki studentki Elizabeth Foster, mając nadzieję, że uda się odnaleźć również szczątki Tiffany. Nic jednak nie odnaleziono. Ostatnie poszukiwania były przeprowadzone w 2019 roku, niestety nie przyniosły żadnych nowych wskazówek. Śledczy przeszukali drzewostan sosnowy na terenie komercyjnych lasów po tym, jak otrzymali wskazówkę potwierdzającą wcześniejsze informacje, że mężczyzna i kobieta byli widziani wzdłuż drogi w chwili zaginięcia Tiffany Sessions. Opisy pasowały do dziewczyny i nieżyjącego już Paula Rowlesa. Choć sprawa oficjalnie i została jeszcze zamknięta, śledczy oraz rodzina są przekonani, że mordercą był właśnie Paul. Mają tylko nadzieję, że ciało dziewczyny zostanie odnalezione, aby mogła zostać godnie pochowana. Na zakończenie dodam tylko jeszcze, że firma Rolex oflagowała zegarek Tiffany, co oznacza, że zostanie powiadomiona, jeżeli ktoś spróbuje go sprzedać lub zastawić. Zegarek można rozpoznać po unikalnym numerze seryjnym R6009006. Minęło jednak tyle lat i nie ma najmniejszego śladu po zegarku, więc najprawdopodobniej nie został on skradziony i znajduje się tam, gdzie ciało dziewczyny. Mam nadzieję, że sprawa ta zostanie kiedyś rozwiązana i rodzina po 30 latach niepewności zazna spokoju. Sami wielokrotnie wypowiadali się, że nie mają złudzeń co do tego, że Tiffany żyje i wiedzą, że szukają po prostu ciała. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i mam nadzieję do usłyszenia.